Cześć wszystkim, tu VickyTorii i dzisiaj będziemy robić unpacking tej oto paczki. E, Są w niej kosmetyki, które zamówiłam na stronie iperfumy. I powiem wam, że nie mogę się doczekać, żeby zobaczyć, co jest w środku. Oprócz tego mm, była tam taka świetna promocja, że jeśli kupi się rzeczy za dziewięćdziesiąt dziewięć złotych i bodajże dziewięćdziesiąt groszy e, z Makeup Revolution, albo Revolution Pro, albo Freedom, e, to dostanie się gratisowy prezent warty sto sześćdziesiąt pięć złotych właśnie z Makeup Revolution. No i zobaczymy sobie to, co kupiłam pierwsze, a potem Wam pokażę, co było w tym prezencie. Niestety ta promocja jest em, nieaktualna dłużej. Sprawdzałam dzisiaj i teraz jak kupicie chyba za czterdzieści dwa złote kosmetyki, to dostaniecie rozświetlacz do tego, więc niestety już nie ma tego. Mm, no ale zobaczymy sobie, co można było dostać. Trochę dziwnie się otwiera jedną ręką. Okay. Tutaj mamy paragon. Okej, przesyłka jest zabezpieczona. O, dobra, super. To będziemy tak pojedynczo wyciągać. Tylko teraz, które to jest ten prezent? Nie wiem. Najwyżej Wam powiem, czego nie zamawiałam. Bo jak widzę, nie ma chyba go osobno. Dobra. Okej, pierwsze wypadła mi e, ta konturówka do ust. I ta konturówka jest właśnie z Makeup Revolution mm, i kosztowała sześć złotych osiemdziesiąt pięć groszy. Jej, pędzelki! I one są z Freedom Pro Artist. Mm, superowo. Ten jest do konturowania e, i on kosztował piętnaście złotych dziesięć groszy. I właśnie chciałam mieć taki pędzel, bo tak to używałam innego, a chciałam mieć już taki typowo do konturowania. No i oprócz tego mam mm, pędzelek do cieni, e, do powiek i on kosztował dwanaście złotych dziesięć groszy. Następnie mamy kolejną konturówkę. E, ta jest już wodoodporna i ona jest w sumie w takim czerwonym odcieniu. E, I także z Makeup Revolution. O, jak tutaj widać, wodoodporna. I ona kosztowała trzynaście złotych dziewięćdziesiąt groszy. Teraz mamy jeszcze taki oprócz tego bonusowy prezent i to jest próbka perfumy. Baterii mam mało. Okej. Voila. Fajno w ogóle ona miała inną folię, bo tam mamy taką zwykłą, przeźroczystą. No mniejsza o to. Ciekawe, jak ona pachnie. Mmm, śliczna. Muszę do szkoły kiedyś się z nią popsikać. Kolejną rzeczą jest paletka, która chyba podoba mi się najbardziej. E, no, ale się jej nie otworzyłam. Też jest z Makeup Revolution, e, Mermaids Forever. E, dobra. Z tyłu tak wygląda. Tu są pokazane wszystkie cienie. No ale otworzę i zobaczymy, jak to wygląda w środku. Okej.
Dobra, ślicznie. Fajnie mi się lampa odbija w niej. Naprawdę muszę sobie kupić statyw. Jej! Oj, fajnie są podpisane kolory. Tak fajnie się mienią, bo one są takie brokatowe. Śliczne. Te brązowe są też piękne. Ogólnie mega się prezentują. Może kiedyś Wam powiem, jak to wygląda w praktyce, czy fajnie się je nakłada i w ogóle, czy mają fajny pigment, dobry. <laughs> No i właśnie chciałam sobie kupić nową paletkę, bo wcześniej używałam tej z front cover, no ale ona ma już trochę i chciałam kupić coś nowego. Ostatnią rzeczą, którą kupiłam, jest mm, rozświetlacz z Makeup Revolution i on kosztował czternaście złotych i osiemdziesiąt sześć groszy. Ładnie też wygląda. Ciekawe właśnie, jak będzie w praktyce. Teraz zostało nam jeszcze odpakowanie tego prezentu i w sumie moja koleżanka, bo jej powiedziałam o tym, też sobie kupiła właśnie kosmetyki tam za sto złotych, które trzeba było kupić i też dostała ten prezent. No i właśnie ona paczkę otrzymała już w poniedziałek. No i widziała, co jest w środku. No i powiedziała, że się jej mega podoba i że warto było, bo dostała siedem rzeczy. I ja myślę, że też będę zadowolona i właśnie zobaczymy sobie. Powiedziała mi tylko o jednej rzeczy, co to było, no ale zobaczymy. I okej, to odpakujemy sobie to teraz. O, i przypomniało mi się jeszcze, że właściwie nie wiedziałam, w którym pakunku będzie ten prezent, a jakoś tak wyciągałam po kolei i zostało mi na końcu, więc w sumie tak jak na początku planowałam, że pokażę Wam na końcu, co jest w prezencie i tak też będzie. Okej. Pierwszą rzeczą jest ta pomada do brwi. Mm. I ciekawe, jaki będzie mieć kolor. No nie, no. Jasny, brązowy. No to w sumie powiem Wam, że mi nie za bardzo pasuje, bo ja ogólnie mam ciemne brwi, więc raczej nie będę używać, no ale nie wiem. Tak wygląda. W tym prezencie znajdował się również lakier. Ładny ma kolor, w sumie ostatnio szukałam takiego lakieru. Z tym, że teraz właśnie mm, używam um, lakierów hybrydowych, bo sobie robię paznokcie pod lampą, więc, więc nie wiem, czy na razie mi się przyda, ale w sumie zawsze mogę też pomalować zwykłym lakierem, więc, więc fajnie i ładny ma kolor, bo w sumie pasuje do takiej mojej jednej bluzy. Ojej, nie spodziewałam się, że będzie jeszcze drugi lakier. Ten jest śliczny, kocham takie lakiery, jak one się mienią, albo są jakieś brokatowe. Piękny.
Wow, fajnie. No dobra, z tego jestem zadowolona, nawet jeszcze bardziej, ale tamten też był uroczy. Uuu, tutaj mamy taki zestawik do makijażu oka i że on jest właśnie tutaj pełny. I to jest taka paletka. Otworzę. W środku była mini instrukcja, słodko wygląda. No i tutaj mamy właśnie tą paletkę. Taką mini, mini. Dobra, fajnie, że od końca oglądam. O, i dostałam jeszcze taki pędzel. I ostatnią rzeczą, która znajdowała się w tym prezencie, jest paletka do brwi. <laughs> Widzę, że w sumie on skupiał się dość na brwiach. Oprócz tego były jeszcze lakiery i oko. No ale już drugą rzecz mam do brwi, bo wcześniej była, była ta mała pomada do brwi. Okej. Mm. Z tyłu tak wygląda. Mamy tutaj pędzelek, mamy puder do brwi, mm, rozświetlacz i w środku tak wygląda. Tu jest lusterko. No jest paletka i jest... O, <laughs> więc tak prezentują się wszystkie rzeczy, które dostałam w tym prezencie. Mm, <laughs> chyba że coś zgubiłam gdzieś, ale raczej nie. E, no i mogę Wam teraz powiedzieć, co o tym sądzę. Zacznijmy od tych lakierów. E, są bardzo ładne i na pewno się przydadzą kiedyś. Mm, ta paletka do oczu też jest fajna i jest w sumie taka bardzo poręczna, bo nie muszę brać wszystkiego, tylko właśnie wystarczy, że wezmę sobie to, a to zmieści nawet w torebce, czy tam w piórniku, więc ona jest fajna. Um, ta pomada do brwi nie podoba mi się za bardzo, bo jest jasna, no i w sumie nie będę jej używać. Um, ten pędzelek też się na pewno przyda. A jeśli chodzi o paletę do brwi, to w sumie nigdy nie robiłam aż tak bardzo swoich brwi, mm, więc nie wiem, może spróbuję. Eee... <laughs> No, no i to chyba byłoby na tyle. Powiem Wam jeszcze, że rzeczy, które dostała koleżanka, raczej różnią się od moich, bo ona miała mm, siedem elementów w tym zestawie i wiem, że dostała szminkę, z której nie była do końca zadowolona, bo jak nałożyła ją na usta, to jakoś się jej robiły grudki, więc nie wiem, czy ona była stara, czy co. Mm. Jeśli chodzi o mój zestaw, to wyślę jej <laughs> zdjęcie swojego zestawu i ona wyśle mi też swojego, no i wtedy dopiero dowiemy się, kto co dostał, tak bardziej. Mm, no ale w sumie jestem zadowolona. Nie wiem, czy to wyszłoby sto sześćdziesiąt pięć złotych za te rzeczy, może, ale no nie wiem. I ona miała o jedną rzecz więcej. <laughs> Okej, to chyba byłoby na tyle. Um, dziękuję Wam wszystkim za oglądanie. Jeśli filmik Wam się podobał, zostawcie lajki. No i zapraszam Was na kolejne filmiki. Pa, pa!